Marek Klapa, Polskie Radio dwadzieścia cztery, a dzisiaj w Telewizji Biznesowej witam Państwa bardzo serdecznie. Tak patrzę w kalendarz, Szanowni Państwo, i widzę, że zostało nam naprawdę niewiele czasu na rozliczenie się z fiskusem. Kto tego nie zrobił, to lepiej niech to dobrze zaplanuje, bo tego czasu jest naprawdę bardzo mało, ale my właśnie na ten temat porozmawiamy z naszą ekspertką. Łączymy się w tej chwili z, pan, z panią Anną Misiak, szefem zespołu podatków osobistych i doradztwa dla pracodawców M D D P. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ja, ja jestem ciekawy, jak to jest generalnie w takich firmach jak, jak u pani. Czy, czy rzeczywiście im bliżej końca kwietnia, tym tej pracy jest coraz więcej, czy jednak Polacy, a na to wskazują niektóre badania, coraz rzadziej zostawiają ważne rzeczy na ostatnią chwilę?
Pracy jest bardzo dużo, <laughs> tak mogę powiedzieć. Także i to się powtarza co roku. Oczywiście, że część osób chce rozliczyć się jak najszybciej. Natomiast my też chcemy pomóc klientom, ażeby się jak najszybciej rozliczyli i w tym terminie przed świętami, bym powiedziała, jak najwięcej takich projektów zamknąć rozliczeniowych. Dlatego, tak jak już wspomniałam, jest po prostu bardzo dużo pracy. Natomiast sytuacja się, wydaje mi się, że się jednak powtarza i też musimy pamiętać o tym, że przepisy podatkowe mimo wszystko, mimo dużych ułatwień, jakie są, jeśli chodzi o złożenie rozliczenia podatkowego, są jednak coraz bardziej skomplikowane, one nie, nie ulegają ułatwieniu. Też jeśli chodzi o dochody kapitałowe, mieliśmy w, mm, zmianę, która jest no bardzo istotna dla wielu inwestorów. Wydaje się, że zmiana jest na korzyść, bo to było od wielu, wielu lat oczekiwane przez inwestorów, natomiast no to też oznacza po prostu zmianę w rozliczeniach i zmianę podejścia do określonego waloru, czyli jednostek w funduszach kapitałowych.
To zaraz sobie prześledzimy dokładnie ten temat i pierwsze pytanie, jakie przychodzi do głowy. Ja wiem, że ono jest obarczone pewną wadą, bo, bo będzie bardzo ogólne, ale może uda się jakoś tutaj skoncentrować tę wiedzę. Rozliczenie podatku od zysków kapitałowych. O czym musimy pamiętać, jeśli rzeczywiście takie zyski odnotowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a teraz przychodzi czas, aby się z nich rozliczyć.
Musimy pamiętać na pewno o dwóch rzeczach, a może nawet i o większej ilości, ale zacznijmy od takiej prostej zasady. Jeżeli mieliśmy jakiekolwiek inwestycje krajowe, to powinniśmy spodziewać się uzyskania od brokerów P I T u osiem C. Ten P I T osiem C po-, powinien być również i w systemie Twój e P I T, więc można sobie sprawdzić, bo jeżeli ktoś dokonywał wielu inwestycji w różnych, za pośrednictwem różnych biur, biur maklerskich, to bardzo moż-, to musi sprawdzić, czy po pierwsze otrzymał faktycznie wszystkie rozliczenia P I T osiem C, czy przypadkiem coś nie umknęło, czy może do niego nie dotarło i najłatwiej sprawdzić to poprzez wejście do systemu Twój e P I T, gdzie te P I T osiem C powinny być. I to jest jakby pierwsza taka podstawowa kwestia. Druga rzecz, o której warto wspomnieć, to jeżeli mamy dochody zagraniczne, czyli uzyskaliśmy dochody z kapitałów pieniężnych za granicą, to musimy pamiętać, że nie dostaniemy P I T u osiem C, bo to po prostu się nie dzieje. Natomiast oczywiście może być tak, że broker zagraniczny daje jakieś zestawienie, które ułatwia rozliczenie podatku od dochodów kapitałowych. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że te zestawienia to nie są zestawienia, które nie zawierają, że tak powiem, żadnych różnic w porównaniu z zasadami, które w Polsce obowiązują w odniesieniu do rozliczenia zysków kapitałowych. Więc tutaj trzeba bardzo wyraź-, bardzo ostrożnie też podchodzić do tego, no niemniej jednak takie zestawienie wiemy, że są, takie zestawienia są przygotowywane przez brokerów zagranicznych, przez banki zagraniczne, w których podatnicy polscy inwestują i bazuj-, m-, możemy bazować na tym, ażeby na pewno ustalić, jakie osiągnęliśmy przychody, jakie dochody i jaki podatek od tego trzeba zapłacić.
No właśnie, to mamy trochę pytań, na które musimy sobie odpowiedzieć, ale zacznijmy może od tych krajowych biur maklerskich. Wspomniała Pani o picie osiem C, że powinniśmy za każdym razem sprawdzić sobie, czy te wszystkie pity, szczególnie jeżeli mamy otwarte rachunki w kilku biurach, do nas dotarły. A zdarza się tak, że po prostu, nie wiem, klient orientuje się po jakimś czasie, że ten P I T nie pojawił się w jego systemie?
Zdarza się taka sytuacja, ym, dlatego wspomniałam o tym, że no warto sprawdzić, co jest w, ym, systemie Twój e P I T, dlatego że jeżeli biuro maklerskie przygotowało taki P I T osiem C, to on w e-Twój P I T, Twój e P I T jest, bo zostało tam to dostarczone.
Tak. Mhm.
Gdyby się okazało, ale może też i zdarzyć się taka sytuacja, że po prostu na daną transakcję taki P I T osiem C nie został przygotowany. No, bardzo różne w życiu zdarzają się rzeczy, w związku z tym naprawdę warto prześledzić to, czy od każdego biura maklerskiego dostaliśmy informację, w którym w ogóle cokolwiek było robione. Pamiętajmy też, że Może dochodzić do sytuacji, w której za pośrednictwem brokera dokonujemy, dokonujemy również jakichś informacji, jakichś transakcji zagranicznych. Więc to również na, no, trzeba potwierdzić i najczęściej polscy brokerzy dają informacje o rodzaju przychodów, dochodów osiągniętych za ich pośrednictwem, a to nie są oczywiście dokumenty P I T osiem C, ale dają taką informację i ona jest też pomocna do tego, ażeby się rozliczyć. I tutaj, jeśli chodzi o P I T osiem C, to pamiętajmy, że trzeba sprawdzić, czy zgadza nam się na pewno pozycja po pierwsze przychodowa, ale po drugie kosztowa, bo może się zdarzyć tak, że na przykład my przenieśliśmy um, dany walor do danego biura maklerskiego, a biuro to nie dysponuje informacjami o koszcie nabycia tego waloru, ponieważ ten koszt był poniesiony, gdy ten papier był jeszcze w innym miejscu. Stąd był zarządzany przez inne biuro maklerskie. W związku z tym ważna taka rzecz, ażeby właśnie sprawdzić, czy zgadzają nam się koszty poniesione na dany walor. I no, na podstawie tych P I T ów osiem C powinniśmy de facto policzyć podatek. Pamiętajmy, że podatek deklarujemy w P I T trzydzieści osiem. Pamiętajmy, że ten P I T trzydzieści osiem, jeśli osiągamy jeszcze jakieś inne dochody, albo nawet tylko i wyłącznie dochody z P I T u trzydzieści osiem, te dochody również brane są w przypadku osiągnięcia bardzo wysokich dochodów, również brane są pod uwagę do wyliczenia tak zwanej daniny solidarnościowej, czyli podatek powyżej miliona dochodu plus cztery procent dodatkowo.
I to jest kolejny dowód na to, że nie warto zostawiać takich rzeczy na ostatnią chwilę, bo faktycznie im dalej w las, tym więcej drzew i poziom skomplikowania narasta. A teraz trudniejszy przypadek, mam wrażenie. Co zrobić, ale to nie jest jakiś odosobniony przypadek w polskich warunkach, jeśli mamy zagraniczne konto maklerskie. Tutaj mamy po prostu więcej pracy, od tego <laughs> trzeba zacząć przy takim rozliczeniu.
Tak, mamy trochę więcej pracy, tak jak powiedziałam. Na pewno brokerzy zagraniczni, tak jak też wspomniałam, przygotowują zestawienia pomocnicze do ustalenia przychodów i dochodów. Pamiętajmy, że tutaj mamy kilka różnic. Po pierwsze, no, dochody z kapitałów pieniężnych rozliczamy oczywiście, tak jak wspomniałam, na P I T trzydzieści osiem, ale do tych dochodów czy przychodów Mogą być zaliczone odsetki, dywidendy, to mogą być dyskonta, to może być sprzedaż różnych papierów wartościowych. I trzeba po prostu ustalić na podstawie tego zestawienia uzyskanego od zagranicznego brokera, z jakiego rodzaju przychodami, dochodami mamy w ogóle do czynienia. W Polsce w przypadku odsetek czy dywidend podatek jest pobierany przez płatnika. Natomiast w przypadku zagranicznych inwestycji, kiedy na przykład dokonujemy lokat za granicą i mamy wypłacone z tego tytułu odsetki, może zdarzyć się tak, że żaden podatek nie został pobrany. Od dywidendy zazwyczaj podatki są pobierane i tutaj uwaga, też taka ciekawostka, te podatki pobierane są w bardzo różnych wysokościach, w zależności od tego, w jakim kraju doszło do takiej inwestycji. Jak osiąg- po pierwsze, no ktoś posiada akcje i otrzymuje potem dywidendy. I może się okazać, że po pierwsze ten podatek był albo wyższy, albo niższy niż należny podatek w Polsce, a jak wiadomo mamy stawkę dziewiętnaście procent zarówno na odsetki, jak i na dywidendy. I tutaj też taka rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, mimo że przepis w Polsce mówi, że można odliczyć podatek zagraniczny, który był pobrany, maksymalnie do wysokości dziewiętnaście procent, to polskie organy podatkowe stoją na stanowisku, że w przypadku, kiedy ten podatek przekracza de facto stawkę wynikającą z umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, to nie można odliczyć więcej aniżeli ta stawka. Na przykład na dywidendy standardowe jest piętnaście procent.
Mhm.
W związku z tym, jeśli za granicą został pobrany podatek na przykład trzydzieści procent, a tak się zdarza, to będzie dyskusja z polskim urzędem a propos odliczenia podatku po pierwsze do dziewiętnastu procent, a nie mówię już o reszcie.
Mhm.
Więc, bo polski organ, jak wspomniałam, będzie zakładał, że możliwe jest odliczenie tylko i wyłącznie do piętnastu procent. Także tutaj trzeba bardzo uważać i jak zdarzają się takie sytuacje, to radziłabym też inwestorom, ażeby jednak brali certyfikaty rezydencji z Polski i dostarczali do brokerów po to, ażeby te instytucje wiedziały, jaki zgłosić podatek do poboru, czyli podatek wynikający de facto z umowy, a nie ten podatek w dużo wyższej wysokości. No bo po prostu inwestor jest stratny, tak? De facto jak zapłaci wyższy podatek aniżeli dziewiętnaście procent, no bo w Polsce od tego jest tylko i wyłącznie dziewiętnaście procent. I podobna sytuacja może zdarzyć się, znaczy podobna, może niepodobna, ale generalnie ktoś może osiągać na przykład dochody ze sprzedaży akcji, ktoś może osiągać dochody ze sprzedaży pochodnych instrumentów finansowych, ze sprzedaży na przykład obligacji.
To też mogą być tematy, że będzie trzeba po prostu ustalić przychód i koszty i rozliczyć zgodnie z polskimi przepisami. A pamiętajmy, że w przypadku dochodów zagranicznych musimy zastosować jeszcze przewalutowanie. To znaczy, jeżeli mamy osiągamy dochód w jakiejkolwiek innej walucie innej niż złoty polski, to musimy ustalić przychody i koszty, biorąc pod uwagę średni kurs N B P z dnia poprzedzającego dzień uzyskania przychodu i dzień poniesienia kosztu. Więc to też jest osobna kalkulacja, która no po prostu wymaga przeliczenia i też odnalezienia właściwych kursów. Te kursy są sprawdzane przez organy podatkowe, bo wiemy to po prostu z praktyki.
Ale ładnie i przejrzyście nam to pani wyjaśniła. Już się wydaje, że jest to łatwiejsze, chociaż no, poziom skomplikowania jest oczywisty w tym przypadku. A jak rozliczyć, no właśnie, kryptowaluty? Teraz mm, dość modny instrument, mm, który kupujemy na przykład u traderów zagranicznych, tam też sprzedajemy. Jak tutaj poradzić sobie właśnie z takim instrumentem?
Właśnie. I tutaj ważna rzecz. Po pierwsze, dochody z kryptowalut opodatkowane są również stawką dziewiętnaście procent i w deklaracji P I T trzydzieści osiem jest na to osobne, mm, osobna linia, bym powiedziała, w której możemy zadeklarować zarówno przychody, jak i koszty.
Mhm.
Pamiętajmy, że nawet jeśli nie osiągnęliśmy przychodów, a ponieśliśmy wydatki na nabycie kryptowaluty, trzeba je zadeklarować w zeznaniu rocznym. Zasada jest taka, że w danym roku podatkowym rozliczamy po prostu przychody uzyskane z kryptowalut i dostawiamy do tego de facto koszty, które zostały poniesione na nabycie kryptowalut, jak również możemy wziąć pod uwagę koszty, które choćby w, u, dwa lata temu ponieśliśmy też na nabycie kryptowalut.
Mhm.
Tutaj nie ma możliwości rozliczenia straty, ale uwaga, rozliczamy koszty, więc siłą rzeczy wyjdzie, jeżeli ktoś poniósł więcej kosztów niż przychodów, to siłą rzeczy wyjdzie, że koszty będzie mógł dalej przerzucać na kolejne lata i jakby nie powstanie mu ten podatek w tym roku do zapłaty. Natomiast też warto no, zrobić takie zestawienie. Zestawienie, ile wydaliśmy i zestawienie, ile żeśmy uzyskali de facto. Em, można rozliczyć, jeśli chodzi o kryptowaluty, to rozliczamy koszty na nabycie oraz koszty związane ze zbyciem. Em, Powstaje ten dochód ze zbycia, czy dochód ze zbycia, przychód ze zbycia de facto powstaje w sytuacji, kiedy wymieniamy walutę wirtualną na towar, usługę, na jakieś nabycie prawa majątkowego albo po prostu płacimy kryptowalutą. W momencie, kiedy dochodzi do wymiany waluty wirtualnej na inną walutę wirtualną, to to jest obojętne dla podatków. Natomiast każda wymiana de facto, zapłata za pośrednictwem kryptowaluty oznacza, że powstał nam ten przychód. A zatem tu trzeba po prostu zrobić sobie zestawienie i zobaczyć, jak to wygląda. Zwracam uwagę na to, że organy podatkowe nie zgadzają się na przykład na odliczenie prowizji, którą choćby zagraniczny pośrednik pobiera za, za wymianę waluty wirtualnej albo przelew waluty wirtualnej, znaczy wymianę waluty wirtualnej na realne pieniądze i na przykład bierze jakąś prowizję za przelanie już tych środków z tego rachunku zagranicznego na konto bankowe podatnika. Tutaj organy mówią nie. Natomiast jeżeli jest pobierana jakaś opłata za nabycie, to tak. Także tu też trzeba bardzo uważać.
To jest bardzo ciekawe i rzeczywiście momentami to rozliczenie może przypominać spacer po polu minowym, ale jeżeli mamy doświadczonego doradcę, doradczynię, to jesteśmy w stanie sobie z tym wszystkim poradzić. I niezależnie od tego, drodzy Państwo, czy używacie arkuszy kalkulacyjnych, czy robicie to z ołówkiem w ręku na kartce, no to jednak warto się po, po, pośpieszyć, bo tego czasu do trzydziestego kwietnia zostało już bardzo mało. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Pani Anna Misiak była moim i Państwa gościem. Pani Anna jest szefem zespołu podatków osobistych i doradztwa dla pracodawców M D D P. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dobrego dnia i trzymajmy kciuki za rozliczenie.
Trzymamy kciuki za tych wszystkich, którzy mają przed sobą rozliczenie. A ja tylko przypomnę, że oglądają Państwo telewizję biznesową. Więcej informacji ważnych dla Państwa portfeli, ale także dla Państwa zobowiązań podatkowych u nas na antenie. Jak zwykle telewizja biznesowa kropka p l. Zapraszam.